No to Gwardyjskiego wnuk jest. Ty nie wiedział?
Cześć, szwagier.
Gwardyjskiego
Chodź tu, chodź. Jak chcesz w dziób dostać, to chodź tu, chodź.
Zabierz mnie w czerwonych strojach.
Co ty tu?
Tak.
Myślisz, że starucha...
No, a bo się bije pan Czynuna na nasze połowę nie.
Myślisz, że starucha zamknąłeś, to już się czujesz bezpiecznie.
Nie pomyślałem, tylko przeczytałem. I Frassati stąd się wzięło. A to ksiądz Władek Podola. Wiesz, który był? Władek Podola. No. Jest bramka. O kurde, mało brakowało.
Z wolnego to strzela bramkę.
Jest!
Ale to stary lis, on tyle ma
Ekstra. I na boki, a Łukasz nie stoi na środku. Jaka setka była, setka.
Zobaczymy, kto w domu wygra. Albo razem pili, albo... Kto wygra, ten stawia. Adrian wygra, to Adrian stawia.
Na 10 metrów.
Trzeba wiedzieć o tym, żeby odskoczyć.
A ten się bardzo inteligentnie zachował. A i Łukasza tutaj jest miejsce, wiesz.
No, dobra pomyślunek, dobry pomyślunek.
Dobre!
Eee, Kokowicz, dobrze broni Kokowicz. Nie ma tak, musi wejść.
Przerwał
Chodzi o to, żeby sobie
Panie kochany.
Nie ma tego.
Chyba że u was żółkiewka.
Ja.
Chyba w kartoflach tam.
I czarno!
Dobrze, dobrze. Dobrze jest, że wiesz, że strzela, nie wiesz. Niech ktoś to ubezpiecza.
Się boję. Odgraj Łukasz. Czerwone majteczki, białe blondyneczki.
Sobie.
Uderz. No i gdzie popatrz,
Miał 44 lata.
Jest!
To wyszło.
Ale powinien stać
Żeby stał na górce, tak?
Ale gdyby nie ten rozgrywający, to...
Gol teraz będzie. Teraz będzie gol.
Co? 1-0 to by było?
Prawie.
Prawie by było teraz.
A masz takiego, że w komp jak się przegrzewa, to wyje? Ja mam. No, że
Patrz, środka nie ma nic.
I wyłączę i za godzinę mogę grać.
Idź za młody! Nie!
Ale oni lepiej biją rożne.
Ale to chodzi do strzału.
Ale by siadło.
Było okienko! Było okienko!
Może ciągnął. No i... Wybij! Burza, twarz, śmiech,
Sędzia, ty łajpacie!
Na boisko!
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
I przykro mi to powiedzieć, że też jest byle co. Za małe
No ale my to wiemy, że jest byle co, no.
Nie, no to my to doskonale wiemy. To nie
i nasze emocje się na to przekładają niestety.
A dzisiaj gra z Niedwicy mój kolega.
Ojej.
No mówię.
A, no macie szczęście.
Teraz tak.
No kto? Od Łukasza.
Mówiłem, że słuchaj, weź Artur tego, ty Łukasza wstawiaj od 70 minuty.
Jej! Kurde go. Żeby boisko było dłuższe. Szersze i dłuższe. I nic więcej.
A tam chyba miejsce by było, nie?
No, dużego wysiłku, duży wysiłek finansowy.
Dobrze, że Węgrzyna wstawił.
Tego Wasila powinien wprowadzać cały czas. Rosły chłopak jest. Naprawdę, a Sztrajko to by się rozumieli tak.
Panowie, i u nas, i u was, przepraszam, że mówię, chodzi o boisko. To jest byle jak. To jest byle. I w tym momencie to jest przykro, że tracimy na tym.
Gol. Ale czosnek ma szczęście. Jutro trzy procesje. Odwali.
Ale tak do końca na pewno?
Nie jestem pewny, nasz został tamten. Tutaj ładnie był, nie było spalonego.
Dla mnie na 400.
Krzysiek!
Ale ci zafarbiali to są naprawdę.
Czerwono dostałem.
Oj, kurde.
Coś byłoby naprawdę. No bo byłaby motywacja, to pewnie.
Normalnego.
Oj, tak za nim!
Gol. No nie, no
Nie, brawo, nie, nie, panowie, brawo, brawo, bo trzeba, no.
popisał się.
Kurwa ten to!
No co robicie, ludzie? Patrz, no już, no nie no.
No nie.
Cześć!
Brawo! I też brawo, nie, brawo.
Wszystko albo nic.
To co, sprawiedliwy wynik?
Ajajaj.
Nie, jak pan. Takie miały
Dawaj! On nie powinien. Błąd.
Teraz będzie wybijany.
Panowie, jeszcze raz dziękuję.